Filip i dzisiaj pokażę wam mojego węża. Mój wąż jest o tutaj. No, zrywajmy mu troszkę trawki, mleczu i takich rzeczy. On jest tutaj. Tutaj. No kurde! Świerszcz go obudził. Tutaj jest. On se tutaj spał, ale go głupi świerszcz obudził. Zobacz, wsiadł na jego miejsce. Głupi. Tu kolejny se łazi. A tu zaskrończyk. On pewnie wszyscy będą mówić, wypuść go, durniu. Ale on tu jest dobrze, on jest tu dobrze, on se spał spokojnie. Ale go głupie świerszcze obudziły. Wiem, pewnie teraz mówicie, żebym wypuścił te świerszcze, bo po co ci te świerszcze? A! Ten wąż je te świerszcze, bo już zjadł dwa świerszcze, a poza tym, no, ten wąż, on lubi te świerszcze jest i mój gekon też lubi, dlatego nie wypuszczę je. A w sprawie węża to jest fajny wąż, bardzo fajny, znalazłem go u mnie na podwórku, jak se chodziłem, nie na tym, tylko na takim innym. Fajny, polecam węża. Pa, pa! Gdzie on jest? Tu! Dobra. Ja się z wami żegnam i cześć. Ja go złapałem jakby co w ręce. Cześć.